Big Ben, Big Ben. Look at this clutch. Look at this clutch.
Shut the fuck up!
Hej, hej, siema ludzie, z tej strony ja, Włodar, a to jest H1Z1 Battle Royale. Tak jak widzieliście w wejściówce, zostało zmienione co nieco lobby, że tak to nazwę, czyli to miejsce, w którym się respią najpierw gracze, żeby wszyscy mogli się zrespić, żeby im się mapa załadowała. Jestem w kwadracie H3. O, <laughs> dobra, już wiem, co to za miejsce. Tu już widzę pierwszego gracza. Nie cieszy mnie to zbytnio. W takim razie ja będę biegł w całkiem inną stronę. I teraz nasza postać też wygląda inaczej. Nie ma takiego zmarszczonego pyska, <laughs> jak wcześniej miała. A nie powiem, tamta postać do najładniejszych nie należała. Teraz jest o wiele lepiej, jesteśmy jakimś... Stawiam na 27 lat. Ale mniejsza o to. Muszę szybko znaleźć broń. Tam przy sklepie widziałem, już się kręciło dwóch albo trzech graczy. Nie jest to dobra wiadomość. I nie wiem, czemu oni wylądowali wcześniej niż ja. Dobra, jakaś... Jest kosa, dobra. O, jest też... A, tutaj jeszcze jedna kosa, dobra. No bez jaj, ktoś już ma... Ktoś już ma ten... Auto. Dobra, przeładuj, tu jest kask. Bierz go. Tu jest plecak, też wezmę. To jest, co to za broń jest? Dobra, mam taką samą, więc wezmę tylko amunicję. Tutaj nic ciekawego. Tutaj coś?
Coś jest. Zamknę się tylko. Dobra. Podrę to wszystko. Właśnie, wypakuję sobie przy okazji gazy, żeby w razie czego szybko się obandażować. Dodali ten slot na slot face, czyli być może będą jakieś maski do założenia, dzięki którym będzie można się szybciej rozpoznać. Zamienię sobie też koszulkę, a tą podrę, tylko niech ona mi się tu pokaże, gdzie ona jest, a tu jest, dobra. I dobra, to z tym już się nie chcę bawić. Jest też łuk, który wezmę. Nie no, kosę sobie zostawię. A wezmę tak po prostu. Czemu nie? To wypakuję. Dobra. Dobra, czy jest już teren zaznaczony? Nie, ale widzę, że ktoś został zbanowany za cheaty i bardzo dobrze. Tędy nie przejdę. Dobra, naokoło trzeba. Sprawdzę jeszcze ten domek. Albo i nie. Czy on jest całkiem zabarykadowany? Całkiem zabarykadowany. Dobra, to w takim razie mniejsza o to. Walić ten domek. Sprawdzę te dwa. I będę musiał się już kierować bardziej w stronę środka kontynentu. Czy jest? Nie, dalej nie ma. Dobra, to tylko ambient, bałem się, że ktoś tu łazi. No tutaj są otwarte drzwi, ja sobie też zamknę. No zamknij je. Dobra. Co to za plecak? Blue backpack. Ile on tam pomieści? 1000. Nic ciekawego. Ja bym poprosił jakąś broń. Dobra, to oczywiście wezmę. Apteczkę też wezmę. To wywalę, wezmę wojskowy. Idąc na logikę powinien być lepszy. Dobra, tutaj zamiast kosy wezmę sobie maczetę. Prawie Kraków. Oho, jest już... Jestem w bezpiecznej strefie, w takim razie nie mam się o co martwić. Nie mam się o co martwić. Przynajmniej na razie.
Aktualnie jedynym moim zmartwieniem jest to, żeby znaleźć sobie lepszą broń. Bo pistolet nie jest jakimś mega rewelacyjnym uzbrojeniem. No i jeszcze łuk oczywiście, ale trafić kogoś łukiem to jest sztuka, powiem wam. No chyba że gość stoi oczywiście nieruchomo, tak? To już nie ma z tym większego problemu. Tutaj jest policyjne auto, cholera. Ktoś tu zostawił auto, no bez jaj. I ktoś sobie zamówił zrzut. Strasznie podejrzanie mi to wygląda. O, czyżby zrzucił? A nie, to tylko światła tam mu migały. Cholera, teraz nie wiem, czy ktoś jest w tym domu i lutuje. Czy to auto jest tak zostawione? Nie widziałem go wcześniej. Dziwne, dziwne. Przejdę ten dom wokół. Może kogoś znajdę. Tam nikogo nie widać. Na piętrze też. Dobra, przygotuj się już do strzelania, bo ja cały czas chodziłem w tym spokojnym trybie, nawet nie zwróciłem uwagi na to. Dobra, apteczka. O, jest R. Jest R, dobra. Za maczetę to. Za maczetę go wezmę. 4, dobra, tylko sobie zamienię tutaj. Dobra, jest ok. Mamy już lepszą broń niż pistolet zwykły. Tu maczeta, tutaj nic. O, apteczka. Przyda się. Więcej ammo. Też dobrze. Ale w takim razie, skoro ja mam już ara, to nie potrzebuję łuku. O, tutaj jeszcze jeden R. Tutaj jeszcze jeden. O luju, ale ammo.
Dobra. Tutaj łuk. O, strzelba, dobra. Strzelbę też przygarnę. Szybko to zbieraj. Jeszcze jeden ar. Ja pierniczę. Zbrojenia mam w cholerę, a nawet militarnego plecaka nie mam. Dobra, a co to za plecak? Może... O, właśnie, militarny. Bardzo dobrze. Korzystając z okazji... Nie wiem, czy mi się wydawało, czy nie. Chyba raczej mi się wydawało. Ale korzystając z okazji zrobię sobie kilka bandaży. Nie, tutaj jest auto, ale kto się... Nikt go nie zostawił, że tak to powiem. Dobra, gaz zacznie się ulatniać za 30 sekund. Jestem 49. graczem, który ocalał, znaczy jednym z 49. Wejdź do tego auta. Aha. Nie mam silnika. Dobra, w takim razie sobie tak czy siak nie pojeżdżę. Dobra, tutaj na razie nikogo nie widzę. Tu sobie przykucnę. O, czemu mi się mapa zmniejszyła znowu? Nie wiem, od czego zależy to, że się mapa tak zmniejsza, ale dobra. Jestem H3, tak? Nie, I3 już. Gdzieś tutaj. Pójdę nad rzekę. To będzie wschód, zachód, północ, południe. Północny zachód. Tu jest wschód. Tam jest zachód, dobra. Pójdę sobie nad rzekę. Bo jest tam otwarte pole i w razie czego to będę miał czysty strzał na gracza. Tutaj widzieliście na pewno kilku graczy, jak spadałem na spadochronie, ale żadnych strzałów nie słyszałem, co jest dość dziwne, bo na pewno znaleźli jakąś broń. A tak w ogóle to nie wiem, czy jest tutaj w ogóle snajperka, bo miałem już ARA, miałem strzelbę, miałem pistolet, ten 9mm też, ale snajperki jeszcze nie znalazłem. Nie wiem, jak wy wiecie, to mi napiszcie w komentarzu, czy jest tu snajperka, czy nie.
Na razie nikogo nie widać. Dobra, jestem jednym z 41 graczy. Tam jest rzeka. Dragon Lake. O, dobra, mapa już się zrobiła w miarę normalna. Ktoś do mnie pisze, niestety nie mam czasu teraz, a nie wiem, czemu H1Z1 nie działa tak, jakby był grą Steamową, czyli nie mogę nacisnąć Shift Tab, żeby sprawdzić, kto do mnie pisze, albo odpisać chociażby. No niestety. Dobra, sprawdźmy w ogóle stan amunicji. Tutaj mam 240 pocisków. Do strzelby mam 24 pociski. Tutaj 70. Niezły arsenał. Szkoda, że prędzej zginę, niż to wszystko wystrzelam. I w ogóle zastanawiam mnie, czy gracz, który stałby na przykład tam, widziałby moje tekstury, bo z daleka gracz jest czarnym zarysem chodzącym. Można tak powiedzieć. I teraz nie wiem właśnie, czy chowanie się w krzakach ma jakikolwiek sens. Sprawdźmy, jak wygląda mapa. Pleasant Valley będzie całe już zagazowane. Jedynym miastem będzie to, za mną. Więc podejrzewam, że będą przychodzili właśnie stąd i będą musieli przejść przez tą rzekę mimowolnie. Mam nadzieję też, że mi nikt na plecy nie wejdzie. Auto też słyszałem. Tylko nie wiem, czy to było to policyjne i ktoś po prostu z niego wyciągnął silnik. Tak na chama. Z tego co wiem, to się tutaj auta respią ze wszystkim od razu. Nie trzeba zbierać. Dobra, teraz ja jestem gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj, w tej okolicy. Graczy na razie nie ma. Strzałów nie słychać. Auta żadnego też.
Dobra. Nie wiem czemu, ale wyłączyło mi się nagrywanie, już jestem z powrotem tutaj. Jestem jednym z 34 graczy, bodajże, coś takiego przed chwilą było. I chciałbym pobić rekord Kukiego, bo jego rekord to jest 6, coś takiego mówił. Więc chciałbym go pobić. A za to, że się przeżywa jak najdłużej, są jakieś tam nagrody w postaci event ticketów i tak dalej. Więc nie pogardziłbym, jakbym dostał taki. Dobra. Zona jest zaznaczona na mapie, właśnie pokażę wam. Zmniejszył się ten okrąg bardziej w stronę miasta, więc powinno jeszcze więcej ludzi przyjść od tej strony. Ogólnie wydaje mi się, że wszyscy będą się napierniczali w tym mieście, dopóki po prostu nie będzie poza bezpieczną strefą. Albo nawet dopóki się nie zagazuje całe. Dobra. Gaz będzie się ulatniał za 30 sekund. 33 graczy zostało. No to tak jak mówiłem, że 34 jestem. Dobra, za 10 sekund będzie się gaz ulatniał. Za 5 sekund. Być może to było po prostu krzak, który się poruszył przez wiatr i tekstura się zlagowała przez moment. Następny samolot. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, czy to są zrzuty dla kogoś się z bronią sobie zamówił, czy co to jest. Czy to gaz zrzuca może, nie wiem. No to nadlatuje z północy. Czyli w sumie, idąc na logikę. Dobra. Koło zmniejszyło się w stronę miasta, czyli tak jak podejrzewałem. Mimo wszystko zostanę jeszcze moment tu, bo ja mam do miasta niedaleko. Jestem gdzieś tu. Więc jeszcze jestem bezpieczny. No, powiem wam ludzie, że tak długo to ja jeszcze nie przeżyłem na Battle Royale, chociaż z drugiej strony ja raczej kampię i nic nie robię, więc ciężko byłoby umrzeć. Chociaż zdarzyło mi się kiedyś coś takiego, że kampiłem w krzaku, patrzyłem, jak się strzelają, tam nic nie robiłem i gościu mi ze strzelbą po prostu na plecy wybiegł. A leżałem w krzakach, tak. O tak o. I teraz zobacz gościa, który tak leży w krzakach, nie? Oho.
Dwa auta. Dwa auta tu były. Pełne gości. Ten jeden furgon miał trzech graczy. Znaczy furgon, jeep miał trzech graczy. Nie wiem, ile graczy było w tym policyjnym. No ho, już się strzelają. Tam. Dostałem. No bez jaj. O luju. No i znowu nie wiem skąd. Dobra, zająłem 23 miejsce. Pobiłem swój rekord, ale nie pobiłem rekordu Kukiego. W takim razie będę musiał się bardziej postarać następnym razem. A wam ludzie dzięki za oglądanie. Łapkujcie, <laughs> komentujcie. Postarajcie się dowiedzieć i mi odpowiedzieć w komentarzach na te moje pytania odnośnie tych samolotów. Trzymajcie się, cześć!